Słuchajcie, wspomniałem wcześniej tutaj o nepotyzmie. To jest nie bez kozery w ogóle. Jeżeli mówimy o współpracy w tym regionie, to jak się obejrzymy, nie mówię tutaj do wszystkich zebranych, szczególnie na dole, bo wy reprezentujecie różne jakieś ugrupowania, macie swoje sfokusowane jakieś prawdy. Mówię do tych ludzi tam wyżej, którzy są dzisiaj codziennie muszą iść do pracy rano, kupić sobie jedzenie, dbają o własne zdrowie, własną rodzinę na co dzień. Mówię o tych ludziach, ponieważ tutaj w związku z nepotyzmem niewiele się tutaj jest w stanie zmienić. Jeżeli tutaj rozmawiamy o okręgu pana tutaj yy, i mówił dość dużo tutaj o różnych działaniach regionalnych, no to dlaczego w mieście Opatów choćby, które pan bardzo dobrze zna, dlaczego się mówi ludziom, że jak pójdą głosować na danego dnia, to mogą nie wrócić równie dobrze do pracy w poniedziałek? Dlaczego takie rzeczy się dzieją? Dlaczego zastraszacie wszyscy ludzi, obywateli w tym mieście i wszędzie, gdzie możecie, i mówicie o współpracy? Jak mamy współpracować? Współpraca się zacznie, jak będzie odpowiedzialność równa władzy. Kiedy zaczniecie ponosić taką samą odpowiedzialność za władzę, którą bierzecie w swoje ręce. Wtedy, jak prokurator będzie próbował ścigać, wtedy będzie to
Dziękuję. Dziękujemy.